Znajdujący się nad Kamiennogórskim Zalewem ośrodek wypoczynku świątecznego jest ulubionym miejscem spacerów i relaksu wielu mieszkańców miasta. Tu odbywają się wszystkie większe imprezy plenerowe. W ostatnią niedzielę swój dzień mieli właściciele zwierząt towarzyszących ludziom w codziennym życiu. Jednak imprezę zdominowali właściciele psów, którzy w dużej liczbie zjawili się na pikniku.
Naszym zamiarem było zwrócenie uwagi na to, jak wiele mamy bezdomnych zwierząt na, na terenie naszego miasta, naszego powiatu, jak dużo jest bezdomnych psów i kotów i tego, że zupełnie bez naszej, bez kontroli właścicieli te psy i koty się rozmnażają. Chcemy doprowadzić do tego, żeby tych psów bezdomnych, bez właścicieli, bez domów było jak najmniej. Temu służy sterylizacja i kastracja. Sterylizacja kotek i suczek naprawdę w ogromnym stopniu jest w stanie ograniczyć ilość bezdomnych zwierząt. Co jest ważne, a co jest takim no, dosyć drażliwą, drażliwą kwestią, to, że właściciele często nie wiedzą, że zabieg sterylizacji jest tak naprawdę dla zdrowia ich zwierząt, dla zdrowia suczek i kotek, a również osobników męskich. To nieprawda, że suczka musi mieć przynajmniej raz miot, żeby była zdrowa, że kotka również musi mieć miot przynajmniej raz, żeby była zdrowa. To nieprawda. Obalamy mity, yy, zwracamy uwagę na to, jakie ma fantastyczne skutki sterylizowanie suczek i kotek i naszych psiurów też, bo, no bo tak jest, tak jest i o tym trzeba mówić, o tym trzeba przypominać właścicielom i naprowadzać na dobre tory.
Przez prawie dwie godziny trwały wybory najsympatyczniejszego psa Kamiennej Góry. O każdym z uczestników opowiadała prowadząca.
Największe wrażenie zrobiła na mnie ta maleńka e, ruda sunia, e, która zajęła drugą lokatę, ze względu na to, że e, ja bardzo podziwiam ludzi, którzy mają pieski nierasowe, biorą je ze schroniska, opiekują się nimi i potrafią nawiązać z nimi więź. Suczka była bardzo wycofana, ale też chętna i szukająca kontaktu z człowiekiem.
Najsympatyczniejszym psiakiem wybrany został owczarek australijski.
Nie jest to popularna rasa w Polsce, natomiast jest coraz więcej owczarków i owczarków collie i owczarków australijskich, ponieważ coraz bardziej szerzy się tutaj u nas praca z psami pasterskimi. Za chwilę będzie pokaz zaganiania owiec, także widzę, że coraz więcej ludzi to robi i pracuje z nimi.
Jednym z najbardziej widowiskowych momentów imprezy był pokaz zaganiania owiec przez psy szkockiej rasy Border Collie, które pokazały, jak utrzymuje się w ryzach stado owiec.
Państwa, bardzo się cieszymy.
Staraliśmy się zaprezentować tutaj widzom umiejętności psów służących do zaganiania stada.
Chcemy, żeby jak najwięcej osób usłyszało o tym, co chcemy dzisiaj Wam przekazać, a więc o tym, że należy kontrolować ilość naszych pupili.
Są to psy bardzo niezwykłe, ponieważ te umiejętności, które tutaj oglądaliśmy, są ich naturalnym darem.
Psy są kochane, koty również, ale musimy dbać o to, żeby było jak najmniej bezdomnych zwierząt.
Tak naprawdę nie jest to, nie wynika to ze szkolenia. Jedynie co człowiek robi z, w kierunku tego szkolenia, to jest podporządkowanie tego psa sobie.
Możemy to robić między innymi y, sterując ich rozrodem, czyli zapobiegamy nie, pojawieniu się niechcianych miotów, sterylizując kotki lub pieski oraz kastrując psy lub kocury.
I to wszystko. Czyli to była taka namiastka tej pracy, którą te psy na co dzień wykonują przy bardzo dużych stadach owiec. Tutaj to stado było bardzo nie, nie, niewielkie, ale y, trudność tego zadania była porównywalna, ponieważ jest to nowy teren, zwierzęta zachowują się nerwowo, jest bardzo mało miejsca i tak to
Proszę mi wierzyć, to nie jest straszne, to nie jest straszne, to nie Trzeba nad tym zapanować.
Jest zły dla zdrowia naszych pupili.
To jest największa sztuka.
Wręcz przeciwnie, kastrując lub sterylizując kotki i suczki, zapobiegamy wystąpieniu wielu chorób, które mogą
Widzieliśmy, że pasterz krótkimi komendami, cichymi gwizdami właściwie porozumiewał się z psami, które robiły dokładnie co chciał.
Tak, no na ogół to się odbywa na dużo większej odległości, bo pasterz takie komendy jest w stanie wydawać nawet na odległość pięciuset do tysiąca metrów.
mieć miejsce, na przykład w związku z ropomaciczem czy nowotworami stymulowanymi hormonalnie przez organizmy suczek i kotek.
Ma do tego specjalny gwizdek, dzięki któremu ten pies doskonale rozróżnia polecenia, które otrzymuje.
Wszystkich szczegółowych informacji na temat tego, kiedy, jak i gdzie poddać zabiegowi naszego pupila lub pupilki, udziela pani doktor, pani doktor Hania z przychodni Kampet w Kamiennej Górze.
Tak naprawdę bardzo istotne jest to, że pies w przypadku szkolenia takiego psa nazywa się rzeczy, które pies wykonuje, czyli jak skłaniamy psa do tego, żeby obiegał owcę z lewej strony, to po prostu nazywamy to potem jakimś gwizdem i dlatego jest to tak skuteczne.
Przy stoliku pod wiatą sobie siedzi i czeka na wszystkie pytania odpowie.
Tutaj, jak Państwo widzicie, nie ma jakiegoś, jakiejś rywalizacji pomiędzy pasterzem a psem.
Absolutnie. Jest bardzo kompetentną osobą, na co dzień przyjmuje Państwa w przychodni.
Pies jest po to, aby pomóc pasterzowi i on o tym doskonale wie.
Na pewno wiele osób ją kojarzy.
I to jest bardzo ważne, bo ta rasa psów jest dość specyficzna pod tym względem.
Pracuje w Kampecie z nami już od roku i bardzo się z tego cieszymy.
Jest bardzo podatna na komunikację z człowiekiem i dzięki temu jest to właśnie tak proste.
Na co dzień
Ze Świdnicy przyjechali na piknik Adam Wyrwas, hodowca psów rasy Siberian Husky i licencjonowany zawodnik uczestniczący w wyścigach psich zaprzęgów.
Są to Syberiany huskie, są to typowo zaprzęgowe psy. W sezonie zimowym, jeżeli jest śnieg, biegają z saniami. W sezonie pozazimowym mamy tak zwany dryland, czyli wiosną i jesienią odbywają się zawody na kołach, na takich wózkach, jak tutaj jest widoczny.
No zawody na pewno dla nich są ważne, bo one to lubią po prostu. Natomiast gdzie pan na co dzień trenuje?
W ogóle mieszkamy w Świdnicy, na obrzeżach Świdnicy. Mamy domek z ogrodem, psy mają swój wybieg na tym ogrodzie. Trenowane są około trzech razy w tygodniu w okolicach Świdnicy. No, znalazłem sobie taką trasę, gdzie mogę jeździć kilka pętli i po prostu w zależności od tego, jaki trening robimy, czy siłowy, czy wytrzymałościowy, czy szybkościowy, te pętle są albo powielane, albo zwiększane jest obciążenie i pętle są krótsze.
A często bierzecie udział w zawodach?
Tak, zawodów pucharowych w Polsce jest około pięciu, sześciu w sezonie. Wydaje się, że to mało, ale no jednak jest to dosyć wyczerpujące, bo to wiąże się z przejazdem i to dosyć daleko. Czasami po-, zawody Pucharu Polski są rozgrywane za granicą, w Słowacji, we Francji, w Austrii. Także no jest to dosyć duże przedsięwzięcie i trzeba zaliczyć trzy zawody Pucharu Polski, żeby móc brać udział w zawodach mistrzostw, w Mistrzostwach Polski.
Niedzielna impreza miała nie tylko wymiar rozrywkowy, chodziło także o pokazanie problemu, jakim jest bezdomność psów i kotów. Pozostaje mieć nadzieję, że ten wątek edukacyjny zostanie zapamiętany przez uczestników imprezy.
A w jakiejś takiej